Słuchają Państwo Strefy Euro, ze mną w studiu Jacek Safuta, dyrektor Biura Informacyjnego Parlamentu Europejskiego. Parlament Europejski dzięki traktatowi z Lizbony, mówiąc kolokwialnie, może więcej. Czy może też więcej w sprawach gospodarczych? Ma na nie większy wpływ?
Na pewno tak, chociaż już do tej pory miał sporo do powiedzenia, zwłaszcza tam, gdzie zahaczamy o prawo i o budżet. Par- bo parlament współ, współuchwala zarówno prawo unijne, jak i budżet.
To znaczy?
Ale nowa, bardzo ważna kompetencja na przykład to jest wspólna polityka rolna. Tutaj parlament będzie miał również do powiedzenia wiele i to jest o tyle ważne, że ta polityka może się zmienić.
Ale co dokładnie?
Co dokładnie? No, współdecyzja. Bez, bez zgody parlamentu nie będzie mowy o tym, żeby na przykład zmienić zasady wspólnej polityki rolnej. U nas wiele osób domaga się rów, równych dopłat dla rolników polskich na przykład. Bez zgody parlamentu to będzie niemożliwe i to będzie bardzo ważne forum, na którym będzie się takie rzeczy rozstrzygać. Choćby ostatnio dyskusja o tym, że trzeba skrócić termin czekania na uiszczenie faktury do, do trzydziestu dni w całej Unii Europejskiej. To jest ważne, zwłaszcza dla mniejszych przedsiębiorstw. Tutaj parlament bardzo nalegał, żeby to skrócić. Także w takich, wydawałoby się, drobnych sprawach, ale w takich ważnych, jak rozporządzenia dotyczące wspólnej polityki rolnej czy funduszy unijnych.
A co z funduszami?
No, tutaj parlament też ma wiele do powiedzenia. Może złagodzić zasady wypłaty tych funduszy, tak jak to już było na początku, kiedy weszliśmy do Unii, kiedy uzyskaliśmy przejściowo korzystniejsze warunki, dłuższy okres wydawania pieniędzy, łagodniejsze zasady pokrywania V A T i, i takie rzeczy. No a może też zaostrzyć.
A kwestia walki z kryzysem?
Tutaj parlament przede wszystkim, po pierwsze, wpływ parlamentu na budżet, to, że uchwala budżet, na co ten budżet zostanie przeznaczony, między innymi właśnie na rzeczy, które pozwalają wyjść z kryzysu, ale
Na przykład stworzenie stałego mechanizmu, tak? Kryzysowego.
no tutaj to, tutaj to przede wszystkim państwa członkowskie decydują, które mają włożyć te pieniądze, bo to nie jest z, bezpośrednio z budżetu unijnego, ale również na przykład jak zapobiec kolejnym kryzysom poprzez zaostrzenie nadzoru finansowego. Tworzy się cały system nadzoru finansowego i tutaj parlament również współdecydował o tych sprawach.
A jak z kwestią prezydencji? Czy w lipcu, gdy Polska zacznie rządzić, kierować sprawami Unii, będzie mogła również współpracować tutaj, na jakimś polu z Parlamentem Europejskim?
Ja myślę, że będzie musiała, nawet nie tylko mogła, bo parlament współdecyduje w Unii razem z Radą Unii Europejskiej, więc Polska, przewodnicząc Radzie Unii Europejskiej, musi ściśle współpracować, reprezentuje Radę w parlamencie, ściśle współpracować z parlamentem, jeśli cokolwiek w prawie unijnym chce przepchnąć, a przede wszystkim jeśli chce uchwalić budżet na kolejny rok dwa tysiące dwunasty.
Znaczy, będzie musiała informować o swoich działaniach.
To będzie bardzo ważne zadanie polskiej prezydencji. Parlament jest też forum, na którym każda prezydencja przedstawia swój program, a potem spra- zdaje sprawę z tego, co osiągnęła i tutaj na pewno opinia Parlamentu Europejskiego, atmosfera, w jakiej jest witany premier Polski, kole-, premier kolejnego kraju sprawującego przy-, przywództwo w Unii Europejskiej. Ta atmosfera ma bardzo duży wpływ później na ocenę tego, jak sobie poradziliśmy w całej Unii Europejskiej.
Dziękuję, Jacek Safuta.
Dziękuję bardzo.